Mam na imię Dominika i jestem trenerką szybkiego zapamiętywania w Space Memory. Z tematyką edukacji i rozwoju dzieci jestem związana już od trzech lat, a wszystko zaczęło się podczas moich studiów, gdy często pracowałam z dziećmi i od razu poczułam, że to coś, co naprawdę mnie pasjonuje. To, co najbardziej zafascynowało mnie w pracy z umysłem, to fakt, że możemy naprawdę wiele osiągnąć i przełamywać swoje własne bariery. Wystarczy poznać odpowiednie techniki i dowiedzieć się, jak z nich świadomie korzystać. Uważam, że taką największą satysfakcję daje mi moment, kiedy moi uczniowie sami zauważają efekty, jakie przynoszą im nasze zajęcia. Czasami sami nawet wspominają, jaką zauważyli poprawę w koncentracji, pamięci i skupieniu, a ja widzę, że są dzięki temu dużo pewniejsi siebie. Czuję ogromną dumę, kiedy widzę, jak udaje im się przełamywać swoje własne bariery. Zależy mi na tym, żeby nauka nie była przykrym obowiązkiem, ale tak naprawdę przyjemnością. W dzisiejszych czasach w szkole jest mnóstwo zajęć i informacji, które musimy zapamiętać. Sama dostrzegłam, jak bardzo pomocne w takich sytuacjach są techniki pamięciowe. Dodatkowo trening pamięci sprawia, że czujemy się bardziej pewni siebie. Umiemy lepiej poradzić sobie z codziennymi wyzwaniami, a nowe zadania nie są nam już straszne. Zajęcia polecam zarówno dzieciom, które chcą poznać tajniki skutecznej nauki, jak i młodzieży, która ma coraz więcej przedmiotów szkolnych i ważnych egzaminów. Dzieci z każdymi zajęciami osiągają lepsze wyniki w zapamiętywaniu, ale także w długości utrzymania koncentracji. Serdecznie zapraszam Cię na moje zajęcia. Razem odkryjemy, jak niesamowity jest Twój umysł. Dołącz do moich zajęć i przekonaj się, że nauka może być lekka, skuteczna i naprawdę przyjemna.